Dzień dobry moi przyjaciele, dzień dobry, witam Was cieplutko i serdecznie. E, nazywam Was przyjaciółmi wszystkich, bez wyjątku. Tak, <laughs> zaczynamy, jestem podekscytowana z tego względu, że nie pamiętam kiedy było, w sumie to chyba dawno nie było żadnego odcinka zakupione u babci. E, jak wiecie, ja teraz kupuję większość rzeczy, ba, wszystkie rzeczy kupuję czarne, jeżeli chodzi o mnie. E, siadłam tak, że wyglądam tutaj nieładnie. No dobra, trudno. <laughs> Skupimy się na rzeczach, które kupiłam. Zaczniemy. Nie będę, nie będę y, wyciągała jakoś partiami czy coś, tylko po prostu wyciągnę, pokażę Wam i porozmawiam na temat tych rzeczy. Pierwsze, co tutaj wychodzi z mojej torby, to, ja, to są spodnie. Y, nie znam się na markach jeansów, mm, więc może ja Wam pokażę w tym momencie tył spodni. I to jest ta marka, jeżeli byście chcieli e, sobie sprawdzić. Nie znam się. Ja mówię, że się nie znam, bo nie przykładam uwagi e, w sumie do e, marek ubrań. Czasami lubię tam, wiadomo, jakieś fajniejsze rzeczy, jakichś zna- znanych, ale nie wiem, od kogo są te spodnie, z jakiego sklepu. Nie mam zielonego pojęcia. Jeans to jeans. Te spodnie kosztowały trzy funciaki i są to spodnie dla mojego miśka. Ja powiedziałam, że jak mu się nie będą podobały, nie będzie chciał nosić, to będzie miał do ogródka. Albo się zrobi poduszki, albo cokolwiek. Także zawsze jest jakaś alternatywa, nawet jeżeli się kupi coś, co się nie podoba, albo jest za małe, albo jest za duże, można oddać e, biednym ludziom, można zrecyklingować, można e, przerobić na szmatki, bo ja e, nie wycieram ręcznikami papierowymi, tylko robię swoje własne szmatki od długie, długo, długo, dawna, <laughs> od dawna, bardzo dawna. Yy, takie szmatki u mnie w domu są zrobione. Oczywiście ręczniki papierowe też używam, ale sporadycznie, po prostu są od czasu do czasu użyte. Mm, tak wolę mieć swoje szmatki, które piorę, prasuję, tak. Kiedyś swojego czasu ludzie, ja powiem tutaj taką, taką, taką informację, często do tej pory ludzie się naśmiewają ze mnie, że kupuję rzeczy używane, że robię to, tamto, siamto, że ym, Yy, nie wyrzucam starych foteli, krzeseł, bo jestem biedna. No, niech sobie każdy myśli jak myśli, ale słuchajcie, na, na świecie naprawdę jest wiele różnych fajnych rzeczy, które y, możemy zrobić, y, żeby wspomagać naszą planetę. Ja nie mówię, że ja będę popadała w skrajności w skrajność, ale jeżeli mogę coś zrobić i na przykład ja jako osoba mogę, y, nie wiem, przyłożyć się do tego, żeby było mniej y, materiałów wydanych na tym świecie, czyli ja nie będę kupowała nowych rzeczy, bo kupię sobie używane i jeszcze później oddam i ktoś jeszcze skorzysta. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Dobra, słuchajcie, przepiękna, jak ja lubię takie bluzki. Taka szeroka, bardzo szeroka, ona niby rozmiar ma dziesiątka, ale kurczę, ona jest jakaś taka duża. Yy, pokazuję wam meteczkę. Yy, meteczka. Tak. Bluzka jest taka lejąca na ramionczkach, e, takich podwójnych ramionczkach. Będzie ładnie wyglądała. Bardzo lubię takie koszulki, naprawdę. Mam taką czerwoną, no ale na tą chwilę y, ubieram się na czarno. Następnie perełka y, z zakupu. <clears throat> Czerwono-czarne botki, nówki sztuki, nieśmigane. Z takim, o tak wyglądają tył, tak wygląda tył, tak wygląda przód. Wow, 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 spokojnie. Pokażę Wam jeszcze podeszwy. Tak, sześć i pół rozmiar. No, mam nogi jak stopy. I one kosztowały trzy funty. I ta bluzka chyba też trzy funty, bo chyba nie powiedziałam. <coughs> Nie, dwa funciaki. Bluzka kosztowała. Wybaczcie, muszę się napić, bo jaki głośny. Także takie botki. No tak, ja mam swoje gusta. Następnie t-shirt, który mi się bardzo spodobał. Dla misia. Misiu jest takim, takim mężczyzną, że on też y, uważa, że nie jest nic złego nosić y, ubrania y, używane. Świetna koszulka, naprawdę świetny t-shirt. Y, O, czy, o, z Georgia, no to z Georgia, czyli Asdowe, fajny, naprawdę fajny. To nie jest żadna firmowa koszulka, żadna, po prostu dwa funciaki, wygląda naprawdę elegancko, mm, fajnie, podobała mi się, więc mu kupiłam. Następnie kolejną rzeczą jest sweter, sweter F N F, czyli to chyba Tesco jest.
Bo George to jest Asda, no to to chyba jest z Tesco. I tu mam sweterek taki na zasuwak. Słuchajcie, chłodno się robi już u nas. Taka jest prawda, jest chłodno. Nawet jeżeli nie będę już w żałobie, no to czarny jest kolorem klasycznym, nigdy nie wychodzi z mody. Także dużo rzeczy zostawię. Taki sweterek z takimi cekinami, ładnie się prezentuje sam w sobie. Moim zdaniem fajna sprawa do jeansów. Sweterek, trzy funciaki. Następnie zakupiłam sobie takie spodenki do ćwiczeń. To są akurat firmowe, to są Nike. <coughs> Przepraszam. Do ćwiczeń, żeby było wygodnie, bo powiem Wam, że koszulki to ja sobie jeszcze znajdę takie zwykłe domowe t-shirty, wiecie. Najważniejsze, żeby było wygodnie podczas ćwiczeń, bo to jest wkurzające gdzieś tam, jak spada ramionczko, albo jak spodenki spadają. Ja po prostu już jedne oddałam do... Yy, schowałam do oddania, bo zbieram już yy, ubrania, które pójdą do oddania. Wywozimy do sklepu, e, a, do Cash for Clothes. <coughs> Przepraszam. I właśnie taka jest selekcja. Także jeszcze używane rzeczy daję dla innych, żeby też je używali. Oczywiście nie jakieś tam szmaty porwane czy coś, bo takie rzeczy, które są poniszczone, przerabiam na szmatki. Także takie, e, takie spodeny, spon-, spodeny są na... Gdzieże ja na, nawet nie spojrzałam, jaki to rozmiar. Dwunastka, czternastka. No spore takie mi się wydają, ale y, mają y, tutaj sznurek, także śmiało mogę sobie zawiązać, nic mi nie będzie spadać. Będą fajne. Za funciaka, jeden funciak spodenki mam do ćwiczeń. Następnie bluzka Style and Co. To jest rozmiar M. Taka z takim yy, londyńskim akcentem, bo z tego co ja teraz widzę, o, dobra, to jest Big Ben. Ściągnę, pokażę Wam w ten sposób. Z Big Benem. Fajna koszulka. Stylowa, podoba mi się. To mi się ma podobać. Trzy funciaki. Będzie co nosić. Powiem Wam, że nie pamiętałam o tej bluzce. Tą bluzkę kupiłam bardzo dawno. Czy Wy pamięta-, pamiętacie, żebym ja w tej bluzce gdzieś była? No, no właśnie. Tak rzadko noszę niektóre rzeczy.
E, taką sukienkę z New Looka, e, to jest, e, ja ją, dwunastka z trzech funtów na jednego funta. Ona jest taka obcisła, dłuższa, e, sukienka, e, bardziej na lato, ale powiem wam, że można, e, po domu, po domu w niej łazić, żeby było modnie i wygodnie, żeby nie chodzić w szlafroku, jak ja to robię swoimi, swoim czasem. Siedzę i mi ta skóra przeszkadza. Następnie spodeny za dwa funty tylko i wyłącznie, takie pod, podgumione, podgumowane. E, takie będą obcisłe. E, takie a la leginsy z takim zameczkiem tylko tutaj i to jest Papaya Classic. Też żadna, żadna firma, jakieś tam zwyklaki. No. Także tyle. I kupiłam Miśkowi jeszcze kamizelkę, ale kamizelka okazała się za mała. Tak, Miśku, za mała. <laughs> No. Także albo oddam komuś, bo to jest nowa kamizelka, czy funciaki, albo zostawię dla mojego syna, bo on tak rośnie. Gdzieś tam na strych bym wyniosła i bym miał. Takie kamizelki też z mody raczej nie wychodzą zbyt szybko. Spadło mi tutaj. I jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Jedną jest to krawat. Krawat jest Taylor. Jakiś tam to chyba jakaś firma. Firma yy, krawatów. I dałam jednego funciaka za ten krawat. Bardzo ładny, naprawdę bardzo, bardzo ładny krawat. No, bo czy na jakąś randkę wyjść, czy, czy coś, to, to nie ma, misiu. <laughs> I ostatnie jest to body koronkowe, trzy funty. Takie body koronkowe z długim rękawem. Czy to jest jakaś firma? Tu w ogóle nie ma metki. Gdzieś pewnie... Mm. Ma Mark and Spencer. Powiem Wam, że bardzo ładna koronk, bardzo ładne koronkowe body. Zobaczcie. Podoba mi się, naprawdę mi się podoba, dlatego sobie ją je kupiłam. No i tyle. Dziękuję ślicznie za uwagę. Yy, Niebawem gdzieś w którychś moich filmikach będziecie mnie mogli zobaczyć w niektórych stylizacjach. Jeżeli nie, to na Instagramie dodaję bardzo dużo zdjęć. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do następnego, do miłego. Buźka wielka, papa. Pa. Następny filmik może być jakiś smak, smakowity. Pa. Niebawem znowu idę na babcię. Czas wymienić garderobę. Muszę nosić rozmiar mniejszy. Także będzie co wymieniać. Pa!